Raspo Beats.
Miłość, uczucie i uzależnienie, wzajemne się troszczenie, czasem piękne chwile w kryzys płyną. Jeśli się postarasz, w końcu miną. Opiekuj się chłopakiem, opiekuj się dziewczyną. Niech będzie twoim skarbem, niech będzie twoją barwą. Opiekuj się ukochaną osobą, jak nie opiekowałeś się żadną. Czasem jest moment, w którym jest dobrze, bajka przemija, wybija zła godzina, macie siebie dosyć i tracicie ochotę w ogóle na rozmowę, skurwienia. Lejdę bierzesz tabletki i rara szluga, a on po krzakach chleje z myślą, czy się w końcu uda.
Raspo Beats.
Kłótnia to nie nuda, od upadku musisz lecieć wyżej w miłości. Zmienny etap, wbijam flow jak D J, bądźcie ze sobą, co by was nie wkurwiało. Bycie razem w miłości rezultaty dało.